Halo? Jest tu ktoś? Efekty dźwiękowe, super. O, niezupełnie super.
Ostrożnie! To się może w każdej chwili zawalić! Głowa zaczęła się chwiać przy wycieczce! Wyprowadziłem dzieciaki i wtedy cały szkielet się pochylił!
O! Mogę spróbować to naprawić, jeśli wytrzymasz jeszcze kilka sekund.
Ech, nie wiedziałem, że znasz się na szkieletach dinozaurów.
Powiedzmy, że ostatnio nauczyłam się bardzo wielu rzeczy. Krystal Geluram.
O, o nie! Ty to czujesz? Ktoś podkręcił klimatyzację.
E, to pewnie tylko chwilowe przeciążenie. E, zaraz to naprawią.
Ale te kości są delikatne. Mają sześćdziesiąt pięć milionów lat.
Jej. Hmm.
Hej, miałaś rację. Już ją naprawili. Od razu robi się cieplej.
Już możesz opuścić ręce.
A? O, racja. Dzięki. Uratowałaś mi skórę. Jak mogę się odwdzięczyć? <gasps> Już wiem. Wezmę cię na wycieczkę po muzeum, kiedy tylko zechcesz.
E, dzięki.
Nie ma sprawy. I możesz zabrać ze sobą Aurianę.
Hm? Ale teraz sprawdź, co z dzieciakami. Zobacz, czy nic im nie jest. Krystal Kaktus! Amaru? A. Przepraszam, nie chciałam. Ani kroku dalej! To tytuł piosenki, którą będziemy śpiewały wieczorem. Chciałam was osobiście zaprosić na występ. <laughs> Na razie.
Uff, mało brakowało.
Wszystko przez ciebie. Zawsze musisz coś spaprać, Mefisto!
Krystal!
Czekaj.
Mhm. Okej, gdzie skończyłyśmy? O tak. Krystal na ser!
Zaczekaj!
Hmm.
Myślę, że zmniejszenie się i rozpoznanie przez teleskop jednak wcale nie wydaje się takie głupie, prawda?
Nadal nie jest najmądrzejsze. Po prostu musimy rzucić zaklęcie Krystal na scerę, zanim wróci strażnik. Krys!
Czy to wasze?
Och, <laughs> tak, dziękuję. Występ by się nie udał bez tej listy. A no właśnie, Auriana, wspominałaś, że coś jest nie tak ze szkieletem tyranozaura.
Eee, serio?
Wyraźnie słyszałam. Może pokażesz panu strażnikowi, o co ci wtedy chodziło. No wiesz, z tyranozaurem, z tym, który stoi w zupełnie innej sali. <laughs>
Jasne!
Panie i panowie, informuję, że muzeum zamykamy za pięć minut.
Hmm. Hmm.
Mhm.
No mówię ci, że on...
<laughs>